Kosmiczne megastruktury to hipotetyczne konstrukcje, które mogłyby zostać zbudowane przez wysoko rozwinięte cywilizacje. Jednym z najciekawszych typów megastruktury jest koncepcja obiektu znanego jako tzw. sfera Dysona. Sprawdźmy zatem, jak taka sfera miałaby funkcjonować i jakie mogłaby przynosić korzyści. Celem budowy megastruktur może być zapewnienie sobie dodatkowej przestrzeni życiowej lub też ogromnej ilości energii. Do tej pory omówiliśmy na kanale takie megastruktury jak Torus Stanforda, Sfera Bernala, satelita Dysona-Haropa, Globus Cassus oraz pierścień Bishopa. Dziś porozmawiamy sobie o jednej z najpopularniejszych takich struktur, a mianowicie o sferze Dysona. W dużym skrócie jest to projekt ogromnej struktury, która otaczałaby gwiazdę i pozyskiwałaby z niej prawie całą energię. Pierwszym człowiekiem, który opisał tak śmiały projekt, był Olaf Stapledon, autor wielu książek z zakresu fantastyki naukowej. W 1937 roku w powieści Star Maker opisał bowiem układy słoneczne otoczone siatką pułapek świetlnych, które skupiały uciekającą energię słoneczną. W 1960 roku fizyk oraz futurolog Freeman Dyson zainspirował się tą koncepcją i postanowił ją rozbudować. Opublikował zatem artykuł w czasopiśmie naukowym Science, w którym opisał niezwykłą kosmiczną sferę, która wykorzystywałaby energię gwiazdy. Dyson spekulował, że struktury tego typu będą logiczną konsekwencją eskalacji potrzeb energetycznych cywilizacji technologicznej i będą konieczne dla jej długotrwałego przetrwania. Zaproponował przy tym, że poszukiwanie takich megastruktur może doprowadzić do wykrycia inteligentnego życia pozaziemskiego. Od nazwiska tego fizyka obiekt ten jest określany jako sfera Dysona. Najpierw opiszmy zatem taki obiekt, a następnie zastanówmy się nad tym, w jaki sposób sfery Dysona mogą doprowadzić do odkrycia istnienia obcych cywilizacji. Freeman Dyson uznał, że wszystkie cywilizacje technologiczne stale zwiększają swoje zapotrzebowanie na energię. Jak wiemy, tylko niewielka część emisji energii gwiazdy dociera do powierzchni każdej orbitującej planety. Fizyk rozumował zatem, że jeśli ludzka cywilizacja przez wystarczająco długi czas będzie zwiększała zapotrzebowanie na energię, to w końcu przyjdzie taki czas, kiedy będzie chciała uzyskać całą energię produkowaną przez Słońce. Aby tego dokonać, należałoby zbudować megastrukturę, która otaczałaby całą gwiazdę. Freeman Dyson zdawał sobie sprawę, że budowa takiej konstrukcji jest obecnie daleko poza możliwościami inżynieryjnymi ludzkości. Liczba jednostek potrzebnych do uzyskania, przesłania i utrzymania pełnej sfery Dysona znacznie przekracza bowiem dzisiejsze możliwości przemysłowe.
Mimo tego Dyson uważał taki projekt za bardzo interesujący i wskazywał, że struktury tego typu mogą być budowane przez wysoko rozwinięte cywilizacje. Istnieją trzy różne warianty sfery Dysona: rój, bańka oraz powłoka. Ten ostatni wariant zakładający jednolitą stałą powłokę materii jest zwykle najczęściej przedstawiany. Zakłada on budowę pełnej sfery o niedużej grubości około 3 metrów oraz średnicy nieco większej niż średnica orbity Ziemi. Taka struktura całkowicie zmieniłaby emisję gwiazdy i przechwyciłaby 100% wytwarzanej przez nią energii. System kolektorów słonecznych absorbowałby i konwersował energię. Struktura ta zapewniałaby również ogromną powierzchnię, którą można by wykorzystać do zamieszkania. Do budowy takiej powłoki byliby zdolni przedstawiciele cywilizacji typu drugiego na skali Kardaszewa. Problemem byłoby oczywiście znalezienie odpowiedniej ilości odpowiednio wytrzymałego materiału do budowy powłoki. Taka konstrukcja nie byłaby też stabilna grawitacyjnie, przez co mogłoby dojść do zderzenia powierzchni sfery z gwiazdą, wywołując tym samym katastrofalne skutki. Takie struktury potrzebowałyby albo jakiegoś rodzaju napędu, aby przeciwdziałać jakiemukolwiek dryfowi, albo też jakiegoś sposobu odpychania powierzchni powłoki od gwiazdy. Powłoka dodatkowo byłaby podatna na uderzenia ciał międzygwiezdnych, takich jak np. komety czy meteoroidy. Heliosfera oraz wszelka ochrona, jaką teoretycznie zapewnia Słońce, przestałyby tam istnieć. W zamian za to cywilizacja otaczająca gwiazdę taką powłoką otrzymałaby jednak niesamowitą ilość energii. Freeman Dyson był jednak sceptyczny co do modelu powłoki, który uznawał za wyjątkowo trudny do skonstruowania. Jego zdaniem znacznie lepszą opcją byłaby budowa roju. Rój mniejszych ciał poruszałby się po niezależnych, choć bliskich orbitach wokół gwiazdy. Rój Dysona składałby się z dużej liczby niezależnych konstrukcji, zwykle satelitów energii słonecznej podobnych do satelitów Dysona Haropa oraz siedlisk kosmicznych orbitujących w gęstej formacji. Jak wskazuje futurolog Anders Sandberg, elementy mogłyby być odpowiednio zwymiarowane i budowane przyrostowo. Różne formy bezprzewodowego transferu energii mogły być wykorzystywane do przesyłania energii pomiędzy komponentami roju a macierzystą planetą. Ostatnim wariantem sfery Dysona jest z kolei tak zwana bańka. W przeciwieństwie do roju, konstrukcje, które ją tworzą, nie znajdowałyby się na orbicie wokół gwiazdy. Byłyby satelitami zawieszonymi przy użyciu ogromnych żagli świetlnych, wykorzystujących ciśnienie promieniowania do przeciwdziałania grawitacji gwiazdy. Takie konstrukcje nie byłyby zagrożone kolizją lub zaćmieniem się nawzajem, byłyby całkowicie stacjonarne względem gwiazdy i niezależne od siebie.
Ponieważ stosunek ciśnienia promieniowania do siły grawitacji gwiazdy jest stały niezależnie od odległości, to takie obiekty mogą również zmieniać swoją odległość od gwiazdy. Proponowanym materiałem do budowy kluczowych żagli mógłby być grafen lub nanorurki węglowe. Teoretycznie, jeśli wystarczająco dużo satelitów zostanie utworzonych i rozmieszczonych wokół gwiazdy, to skomponowałyby niesztywną wersję powłoki Dysona. Taka powłoka nie ucierpiałaby z powodu masywnego ciśnienia ściskającego. Powłoka bańki miałaby takie same właściwości optyczne i termiczne jak sztywna forma powłoki. Jak zatem widzimy, sfera Dysona byłaby bardzo skomplikowaną strukturą, która potencjalnie rozwiązałaby jednak wszystkie problemy rosnących potrzeb energetycznych. Absorpcja energii z gwiazdy oraz kolektory słoneczne zapewniałyby takiej cywilizacji wręcz nieograniczone możliwości. Z pewnością, aby doszło do budowy takiej kosmicznej konstrukcji, taka cywilizacja musiałaby się zjednoczyć, działając dla wspólnego dobra. Jak na razie na Ziemi trudno jednak znaleźć ślady prowadzące do takich działań i budowa sfery Dysona nam nie grozi. Niewykluczone jednak, że wyżej rozwinięte cywilizacje już od milionów lat korzystają z takich pomysłów i otaczając gwiazdę ściągają z niej energię. Już w 1960 roku Freeman Dyson zauważył, że taka sfera może być bardzo istotnym czynnikiem w kwestii wykrycia zaawansowanego życia pozaziemskiego. Ponieważ promieniowanie elektromagnetyczne gwiazdy w zakresie widzialnego spektrum byłoby całkowicie blokowane przez konstrukcję, pozwoliłoby to na wykrycie silnych źródeł promieniowania podczerwonego wytwarzanego przez nagrzane ściany sfery. Pomysł Dysona został włączony do obszaru działań projektu seti, którego celem jest znalezienie kontaktu z cywilizacjami pozaziemskimi. Od kilku lat zarówno naukowcy z projektu seti, jak i z Fermilabu analizują właściwości gwiazd pod kątem ewentualnych megastruktur. Zdaniem badaczy z Fermilabu do tej pory odkryto 17 potencjalnych zagadkowych gwiazd, z których 4 przejawiają interesujące właściwości. W 2015 roku światowe media obiegła informacja na temat potencjalnej megastruktury obcych, zlokalizowanej wokół gwiazdy KIC 8462852. Według naukowców z Uniwersytetu Cornella gwiazda miała nieokresowe spadki jasności sięgające nawet 20%. Zdaniem astronoma Jasona Wrighta za nieprawidłowości mógł odpowiadać rój sztucznych struktur takich jak np. sfera Dysona. Jako prawdopodobne wyjaśnienie podano wówczas możliwość okrążenia gwiazdy przez pozostałości po kometach. Dalsze badania z 2017 oraz 2018 roku wykazały, że za dziwne zachowanie gwiazdy najprawdopodobniej odpowiada wielki obłok pyłu.
W 2016 roku dziwna anomalia wykryto także wokół gwiazdy Epic 204 278 916. W przypadku tej gwiazdy spadki jasności sięgają nawet do 65% przez okres do 25 dni. Dla przykładu, kiedy planeta przechodzi przed gwiazdą, jasność gwiazdy zwykle spada zaledwie o 1%. Tym razem naukowcy zasugerowali, że tak duże spadki mogą być spowodowane istnieniem dysku protoplanetarnego, zorientowanego odpowiednio w stosunku do Ziemi. Taka orientacja może oznaczać, że nie tylko blokuje światło z gwiazdy w określonych momentach, ale także, że znajdujemy się pod niewłaściwym kątem, aby oglądać promieniowanie podczerwone. Dysk protoplanetarny jest wirującym dyskiem gęstego gazu oraz pyłu, który ma tendencję do otaczania nowo utworzonych gwiazd. W tym przypadku jest to prawdopodobne, ponieważ gwiazda ta ma tylko 5 milionów lat. W 2018 roku światowe media zaroiły się od informacji o kolejnej dziwnej gwieździe VVV WID 07. Najpierw na 11 dni gwiazda nieco przygasła, a następnie jej jasność drastycznie się zmniejszyła i pozostawała taką przez 48 dni. Coś zablokowało aż ponad 80% światła tej gwiazdy. Eric Mamajek, astrofizyk z Uniwersytetu w Rochesterze, stwierdził, że tak mocno mógł przesłonić gwiazdę duży obiekt lub też grupa gęstych obiektów mająca ponad 1 000 000 kilometrów szerokości. Uczony dodał, że dziwne sygnały z VVV WID 07 mogą być powodowane przez materiał chmur pyłu przesuwający się pomiędzy gwiazdą oraz Ziemią. Jak zwykle w takich przypadkach w odwodzie pozostaje także wyjaśnienie związane z odkryciem sfery Dysona. Jak zatem widzimy, sfera Dysona to z jednej strony konstrukcja, która może zapewnić niemal nieograniczoną energię, zaś z drugiej strony może się przyczynić do odkrycia inteligentnego życia w kosmosie. Przyszłość pokaże nam, czy będziemy w stanie zbudować lub też zlokalizować tak nadzwyczajne struktury. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o budowie sfery Dysona oraz czy uważacie, że w najbliższych latach odkryjemy ślady takiego obiektu stworzonego przez obce cywilizacje. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.